Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj pojemnik 1,4 litra z firmy Brabantia. Jest to pojemnik czarny mat z matową pokrywką. Jest to pojemnik z okienkiem. Okienko jest z tworzywa sztucznego, cała reszta jest to stal nierdzewna emaliowana. Kod tego produktu to 287 961. Po tym kodzie można znaleźć ten produkt w katalogu Brabantii, jak i na naszej stronie. Pojemniczek prezentuje się tak. Jeszcze zaraz zdejmiemy tą folię, pokażemy. Tak prezentuje się pokrywka w całej okazałości. Pokażemy najpierw, tu mamy jeszcze ulotkę od Brabantii. Tak wygląda pojemnik w środku. Założymy i pokażemy go jeszcze raz, jak on wygląda na żywo. Dosyć nieźle się prezentuje. Fajne, że są te pokrywki matowe. W chromie jednak bardzo, bardzo zostają te palce tłuste na chromowanej pokrywce na macie. Tego aż tak nie widać. Dobre są też pokrywki czy pojemniki ze stali matowej FPP. Są one trochę droższe, ale na nich w ogóle już nie zostaje żaden ślad. Serdecznie polecam do obejrzenia ich na naszym innym wideopokazie, jak i do zakupów na naszej stronie www.kupujesz.pl. Pozdrawiam.